Piękny sierpniowy poranek. Dlaczego by tego nie wykorzystać? Fajna pogoda, chłodno. Za chwilę wschód słońca. Nie ma co się... Trzeba się ruszać. Póki co cisza, nic nie widać. Usadowię się w jakimś jednym miejscu i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra miejscówka jest nawet niezła na wzniesieniu. Będzie wszystko widać dookoła. No nic, będziemy czekać, zobaczymy.
Słyszycie? Jestem na miejscu, na które zmierzałem. Słyszycie? To miejscówka na wzniesieniu. Będzie fajny widok dookoła. Już jest dobrze słychać szczekającego kozła. Ruja w pełni. No nic, czekamy, zobaczymy, co tu się będzie działo. Okej. Do roboty. Nie ma to jak profesjonalne podejście. Oddalił się w stronę nieskoszonego pola. Poczekam tutaj jeszcze trochę, jeśli nic nie będzie się działo, wrócę jutro. Jeszcze wcześniej. Coś zasadzę się. No i może tym razem się uda. Zobaczymy.
Jednak dobrze jest. Ruszy się w tą stronę i jest gdzieś mniej więcej na wysokości tych krzaków. Mam nadzieję, że wyjdzie na otwarty teren. Zaraz wszystko się okaże. Przed chwilą coś poruszyło się w trawie. Niestety wschodzące słońce mocno uniemożliwia lustrację terenu. Trzeba będzie poczekać, zobaczymy. Jak tylko skończyłem gadać, coś ruszyło się w trawie. Nic, spróbuję podejść. O, znowu jest. Dobra. No tak, sarny. <laughs> Tak jak się spodziewałem, kozioł pogonił kozę. Ruja w pełni. Niestety nie udało mi się tego uchwycić, ale jest... Kurczę, jeszcze będę musiał poczekać trochę. Zaraz coś zacznie się dziać.
Nie wiem, czy święty Hubert obejmuje swoim patronatem fotografów przyrody, ale chyba też nam sprzyja. Nic, zbieram się powoli. Dobra, trzeba dać spokój koziołkowi i kozie. Niech tu sobie w spokoju biegają. Ja się zbieram. Muszę niedługo jechać do serwisu, odebrać swój motocykl. Na razie lecę do domu.
Co? Za wysokie ISO? Mówisz? Ta ekspozycja. No. <laughs> Idziemy.